Cześć, witam. Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym coś powiedzieć, co, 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 co do, do czego doszedłem, co zauważyłem. Mm. E, odnośnie stanięcia w prawdzie, nie? Stanięcia w prawdzie, jaką to ma moc i do czego to jakby, jakby całe wcześniejsze moje zmagania, całe moje siły, co chciałbym zrobić swoim życiem, do czego to prowadziło, bez właśnie tego stanięcia w prawdzie, nie? Gdzie myślałem, że zawsze stawałem w tej prawdzie. To jest, to jest, to jest najlepszy paradoks tego w ogóle e, rozumowania i, i gdzie, gdzie się zakradł fałsz. Wiecie, ja jeszcze tak wracając do początku, ja zauważyłem, od kiedy szczerze jestem prawdziwy we wszystkim tym, co robię, tym, co mówię, to całkiem niedawno się stało. Ten fałsz, fałsz ucieka. Ucieka strasznie, bojąc się, nie wiem czemu. Ja się zostałem osamotniony, czasami myślę sobie, mówię, kurde, jeżeli ja coś mówię do kogoś, to nie po to, żeby go oskarżyć, bo ja jestem daleko od oskarżeń już, ale to jest to, co ja mówię prawdzie, no to, no, no, to... Idź stąd, wyjdź stąd, precz wręcz. Wiecie? Albo sam ucieka, ucieka to daleko, nie chcę to wyjść. Ja, ja, ja dzisiaj jestem przekonany, że ja sam prędzej tak robiłem. Ta, ta prawda była prędzej. Koło mnie codziennie na obłonie ksiądz też mówi prawdę. Czytając pis, Pismo Święte, Ewangelia. Wiecie? Ja teraz tak nie będę do tego mówić, bo nie o, nie o tym co mówić, bo ja też nie chcę, żeby... Nie chcę właśnie. No chcę być prawdziwy, nie? Ja dlatego mówię sobie, co to myślę. Nie chcę ubierać to w jakieś, ja w ogóle przepraszam za jakieś, jeśli ktoś słuchał tego wcześniej i nie rozumie, no bo ja, ja czasami sam yy, w ogóle zawsze wstydziłem się mówić gdziekolwiek, gdzieś tam publicznie, a dopiero co nagrywać siebie, ja w ogóle siebie nie lubię oglądać, do teraz nie oglądam tego, bo jakoś, jakoś mam takie coś, że myślę sobie, mówię, co za pajac, nie? Takie co myślałem, ale dzisiaj trochę już to się zmienia jakby, nie? Bo ja, ja widzę, jak się czuję. I teraz o co, o czym chcę mówić? Zobaczcie, każda rzecz, która w życiu jakby jest, która spotyka nas, wszystkie psychologiczne jakieś terapie, wszystkie jakby w pracy reguły, czy coś, co się opiera na prawdzie, nie? Każde powiedzenie, kłamstwo ma krótkie nogi. Czy nie macie takie wrażenia, że na przykład będąc w rodzinie, ja mam już mąż i żona, nie? I teraz żona, kiedy wiem, że ona e, coś ukrywa przede mną, to ty nie czujecie tego?
Zobaczcie, ki, ki, prawda. Zobaczcie, jest tak jak na przykład, o, fajnie taki znany raper Szpaku czy tam Popek, nie? Czy jeżeli oni śpiewają, o czym oni śpiewają, nie? No o bólu, cierpieniu, ale są w tym prawdziwi, bo oni to dostali. Szpaku mi się najbardziej podoba, znaczy bardzo, w sensie ten, ten, ten przekaz, to jest prawdziwe, nie? I co trafia, nie? Co trafia do nas Polaków? No prawdziwy ból, no, który też my czujemy. No i to jest prawdziwe, że jakby śpiewał o kwiatkach taki, tego, że jest wszystko pięknie, ładnie, no to, to, to powiedziałby hej, idź stąd, kłamiesz. Nie? No i ja też naprawdę się źle czułem w środku, mam ból, nie? Który nie wiedziałem, jak go zaspokoić. I wiecie, teraz tak samo jak i o tym bólu jest naprawdę śpiewam, tak samo jest i dobrze, bo jest też dużo, bardzo dużo pieśni, gdzie ludzie czują się szczęśliwi, ale co, co, czy co, to też do części trafia, do bardzo dużej części, ale no większość moim zdaniem ma ten ból, nie? I teraz wiecie co, ja miałem ten ból taki naprawdę i najlepsze dlatego ja mówię to fałszywe oskarżenie, bo o, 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 o tym oskarżeniu, że ja nie wiedziałem, gdzie jest prawda. Ja myślałem, że jestem prawdziwy, ale coś w środku chowałem, kazało mi tego się bać, nie? Wiecie co, to prawda paradoksalnie, czyli to wejście, staniecie w prawdzie samym ze sobą, z tym całym syfem, nie? Z tym całym syfem pozwala paradoksalnie znaleźć siłę, żeby tego nie robić, syfu więcej. Wiecie? Ja się kiedyś bałem otworzyć szyby i zapytać człowieka, bo uważałem, że ja powinienem sam wiedzieć wszystko. Yy, gdzie jest droga? Bo pobłądzę. No poważnie, autentycznie, nie? Kiedy, kiedy dostałem mm, coś niesamowitego, kiedy już byłem, już wtedy już mówiłem prawdę, od, od, od kilku dni zresztą. Naprawdę, tak wiedziałem, że tylko mi prawda została zresztą. Powiedziałem do mojej żony, że ja tylko co ja jedyne co już mam w życiu, to uczciwość moja. Czym zostałem, nie? To miałem wrażenie, że zło, które, bo ja byłem w takiej rodzinie, wiecie, co się stało, gdzie, gdzie, gdzie naprawdę krzyk jest, ból, cierpienie, oskarżenia. To ja bym widział, u mnie to samo w rodzinie było, w sensie w moim małżeństwie. Nie było jakoś e, źle, zawsze był Bóg i zawsze było to, ale no, no krzywdziłem moją żonę. Nie będę mówił teraz żona mnie, bo to ona do tego musi dojść, nie? Ale no krzywdziłem ją bardzo mocno. I co mi pozwalało to jakby tego nie widzieć? No pozwalał mi ten strach, ten fałsz. Wiecie?
Kiedy ja stanąłem w prawdzie, tak naprawdę zobaczyłem, co jest ważne w życiu, gdzie ja idę. Dzisiaj wiem, że dzisiaj właśnie idę do spowiedzi. Pierwszy raz takiej fajnej spowiedzi i, i, przy, i pójdę do... Pierwszy raz wszyscy pójdę po, po tego Jezusa, nie? Bo On mi dał taką odwagę, taką siłę, gdzie ja przedtem tego nie miałem. Ja byłem przestraszony sam siebie. Jakieś depresje dziwne, ja nie wiem jak to nazwać. Ja dochodziłem, ja tylko bardzo dużo analizowałem, nie? I teraz wiecie co, od początku prawda ma przegrane, przecież prawda jest chowana. Prawda uważana jest za coś słabego, niemęskiego. No, tak to tak wygląda, nie? Te stereotypy, to też właśnie są stereotypy, które każą wchodzić w coś chować. Prawdziwego, uczucia chować. Potrzebę miłości chować. Chodzi o facetów najbardziej, nie? No. Długo do tego dochodziłem. Jak ci powiem, powiem wam, że każde jakby ludzkie problemy, każdy ludzki problem jest wynikiem braku prawdy, nie? Nie stanięcia w prawdzie ze samym sobą. I teraz powiem, co teraz jak ja stanę w prawdzie. Co, co ja mogę zrobić z tym? Co, co, ja, co ja straciłem, a co ja zyskuję? Nie? Zyskuję bardzo wielką siłę, odwagę, ponieważ uznałem to, że jestem grzeszny, tak, że mam ten plecak, wychodzę, wchodzę w to, najgorsze, no, biorę to na klatę, jak to mówią, na, pod nasz rozum, na nasz język, nie? Na klatę biorę to. I nagle rzeczy, które na przykład przedtem mi bardzo dużo problem sprawiają, czyli jakieś stanięcie z moimi długami, czy coś, dla mnie to <laughs> takie proste, nie? Jestem przekonany głęboko. No w ogóle się na tym nie martwię, nie? Robię to po prostu, zaczynam działać. Działanie wchodzi w grę. Kiedy wchodzi w wejście e, z samym sobą w prawdzie, nie? Przestaje mi, jakby, przestałem na, narzekać na to. Przestałem się tego bać. Dzisiaj, dzisiaj wiem, że to jest z Ducha Świętego, nie? Też. On daje tą moc zobaczenia, czy my żyjemy, żyjemy w grzechu. Bo już jest ciężko na, tym, na tym świecie. Wiecie, że to sami coś czujecie, że tutaj nie jest ciekawie, nie? Już grubo. Siedzimy w tych chałupach, nie? Pozamykani. Eee, I o czym tu mowa? No fałsz. Fałsz zaczyna tańczyć, nie? I to w każdym zakątku. Gdzie ja bym wszedł, to ja, ja to widzę, nie? Ale to, co chciałem mówić, że fałsz, jeżeli chodzi o osoby, on nie jest fałszywy, jeśli z tych osób z premedytacją. Ja, ja w to głęboko wierzę. Bo znowu jak ja robiłem to samo, oskarżałem, gdzieś jakieś nie słuchałem, to, to prawda była koło mnie cały czas. Wszyscy trąbili w koło mi, tak jakbym powiedział ci, każdy wam osobę, nie, no to mi to mówiły. Ja Won, won, precz, prawda. <laughs> No. No i teraz te osoby, które mi się coś tam robią, bo to tak jest, nie? To ja jestem głęboko przekonany, że one nie wiedzą. Tego nie robią, ale to jest, to nie jest prawdziwe. To nie ma, to kłamstwo ma krótkie nogi, jak to stare powiedzenia mówią, to zawsze na jakiś czas, nie? Nawet przy sądzie ostatecznym, tam to wyjdzie, no choćby to nie wiadomo co. Ale to mówię o tym, o czym, czym mówię, że możemy być zaślepieni i, i szukać prawdy. Ja szukałem tej prawdy, mówię, to jest tak jakby rozbiegał się i co chwilę w mur pff, padał. I spadał, i spadał, i spadał. Im wyżej, tym spadał, ale im szybciej, tym mocny upadek i tak dalej. I co chwilę to samo, nie? Bo w ogóle nie zmieniałem, nic nie stanąłem w prawdzie, nie uznałem się za, za, za no niby tak połowicznie, bo to jest prawda, prawda, prawda może być konkretna. Nie ma prawdy połowy prawdy. Czy tylko trosz, czy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć prawdy. No nie, no jest sto procent prawdy. Prawda jest jedna. Ja dzisiaj wiem, że były pewne reguły, pewne zasady, które są spisane tu. Wiecie? One są niezmienialne, nie? I one dają coś niesamowitego. Ja dzisiaj idę do tej pierwszej raz tej spowiedzi, to też takie jest coś pięknego, bo to będzie spowiedź z całego życia. Ja już dzisiaj wiem, że to jest jedyna droga, nie? Jedyna droga nasz, nasz Kościół katolicki, który przeżywa pewien problem w środku. Ale to, to nie znaczy, że to tak samo jakbym porównał. O, o czym mówię, nie? Jakbym porównał teraz Kościół do człowieka, tak? Ja bym miał oskarżyć człowieka, że on jest zły, bo źle robi, a on po prostu też jest w jakimś fałszy, fałszy żyje. Fałsz. Wiecie co? I to wychodzi. To wychodzi coraz prędzej. Jest bardzo dużo osób. Bardzo dużo prawdy. Wkoło tylko trzeba ją znaleźć, umieć słuchać. Nie? Bo owoce są jakie? No się mi chodzi teraz o rodzinę, nie? Ja dzisiaj wiem, że o moją rodzinę będę walczył do samego końca, nie? Aby ta rodzina była szczęśliwa, aby się już nie krzy-, byśmy się nie krzywdzili i żyli w tym spo-, w tej prawdzie, nie? Potrafili sobie dać, o, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj zrobię wszystko, co jest tylko możliwe, a, aby to naprawić i już więcej, żeby, żeby nie, nie było fałszu między nami. Bo ja szczerze, no, naprawdę kocham wszystkich. No i zaczynam siebie w końcu. Wiecie co? Zaczynam siebie, bo ja wiem, że potrafię to zrobić. Moja żona zawsze do mnie mówiła, przecież ty tyle razy z takiego bagna wychodziłeś, co teraz nie potrafisz? A ja mówię, no nie. Myślałem, mówię, no nie.
Co jeszcze, tak zauważyłem, że to pojęcie dobra i zła, o, ja wiem, jakie jest pojęcie dobra i zła na świecie oczywiście, ale jeśli chodzi o drogę, którą dla nas przezna- przeznaczył Pan Jezus, tak? Tą drogę, ja często się buntujemy z nią właśnie, nie? To jest powierzenie. Ja te, te wszystkie złe rzeczy, które myślałem, że mnie spotykały, ja już też mówiłem przedtem, nie? To ja dzisiaj wiem, że były potrzebne i one były w gruncie rzeczy dobre. Czyli one były do dojścia do prawdy, nie? Po to potrzebne. Tam nie miało być mniej, ani więcej dni. Tam miało być dokładnie tyle, ile jest, nie? Dlatego, jeżeli coś mnie spotyka właśnie, właśnie dlatego właśnie, coś spotyka, co mnie boli, to ja się nie, kurde, nie walczę z tym. Nie szukam jakiegoś mojej mocy, żebym to mógł zmienić. Ja mogę zmienić siebie, ja mogę działać, mogę robić cuda, nie? Na między innymi takie coś, że teraz tu do was rozmawiam, nie? Bo ja przedtem mówię, w życiu bym nie nagrał na takiego filmu, a dopiero go puścił w YouTube'a, bo niemożliwe. Niemożliwe by było, żebym ja odbierał każdy telefon z uśmiechem i mówię, wiecie co? Mam długi, ale nie będę ich miał. Bo dzisiaj sobie żyję w prawdzie. I dzisiaj postanowiłem zobaczyć, że ja nie jestem idealny, że ja jestem śmierdziel. I, i, i z tego śmierdziela właśnie Pan Jezus powiedział, że kocha i oddał za mnie życie, za takiego śmierdziela jak ja. Tylko powiedział, że mam pewne rzeczy robić. Ja ci obiecuję, że to ja jestem prawdą. Idziesz moją drogą, ja ci dam żyć. I w każdej stronie odwrotnie, to to można z każdej strony przeplatać, nie? Wiecie, to jest coś pięknego, nie? Mm, dlatego się dzielę z tym, bo co ja dostałem, to, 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 to oddam tutaj. I życzę miłego wtorku. Ja sobie muszę dzisiaj dobry rachunek zrobić. Całościowy. No i co, no i co, no. Zadośćuczynić, no tylko tyle. Zobaczyć, co tam jest. I dziękować z góry, że, że dostałem tą łaskę, nie? Pozdrawiam, miłego wtorku.